No to co? Jesteśmy jeszcze w dolinie Glen Nevis. Tu jeszcze jest kilka zdjęć z drona, które zrobiłem. I powoli będziemy opuszczać to piękne miejsce. Naprawdę było tam super. I kierujemy się za chwilę w stronę Fort William. O, tu nawet możecie zobaczyć szlak, którym się idzie. Idzie się tędy, tu, tędy i tu jest taka linia. Tu jest Ben Nevis w całej okazałości. No i jesteśmy, słuchajcie, w Fort William. To, co widzicie, to jest tak zwane Neptune Staircase, czyli osiem śluz położonych na kanale kaledońskim, zbudowanych w dziewiętnastym wieku. Żeby te śluzy pokonać, trzeba poświęcić półtorej godziny, a różnica poziomów to pięćdziesiąt pięć metrów. Tutaj macie z lotu ptaka. Obecnie jesteśmy w Glenfinnan. Powinniście to miejsce kojarzyć z Harry'ego Pottera. Tędy jeździła taka fajna ciuchcia w filmie. Ona wciąż jeździ, tylko trzeba po prostu mieć trochę szczęścia, żeby ją zobaczyć. Można się nią przejechać. A to jest Glenfinnan Monument, który znajduje się zaraz obok. Sam wiadukt ma dwadzieścia jeden przęseł i powstał na przełomie dziewiętnastego i dwudziestego wieku. Ma trzysta osiemdziesiąt metrów długości. A tu jesteśmy nad jeziorem Loch Shiel. No i oczywiście Glenfinnan Monument, który było widać przed momentem. Kierujemy się dalej w stronę miasteczka Mallaig. Po drodze minęliśmy takie fajne jeziorko Loch Eilt. Słuchajcie, no generalnie tam jest tak, że jeżdżąc są tak piękne widoki, że autem się zatrzymuje człowiek no, co kilka kilometrów, żeby porobić jakieś zdjęcia. No i nieopodal Mallaig dotarliśmy do takiej plaży Morar Beach, inna nazwa to Silver Sands of Morar. Kapitalne miejsce, tutaj wody trochę było, ale był odpływ, więc można było sobie pochodzić. No i tutaj zobaczcie, woda już wpada do oceanu. Zobaczcie te kolory, po prostu widok niesamowity.
No i tutaj oczywiście z ziemi. Było dosyć grząsko, ale i tak było miejsce było fajne. No i powoli wsiadamy na prom i płyniemy sobie w stronę wyspy Isle of Skye. Dotrzeć na nią jeszcze można przez most Sky Bridge, ale żebyśmy to zrobili, to byśmy mu-, gdybyśmy chcieli to zrobić, to musielibyśmy pojechać dookoła, nadkładając ponad, grubo ponad sto kilometrów, a dzięki temu mieliśmy takie piękne widoczki. No i słuchajcie, na wyspie Isle of Skye spotkaliśmy szkockie krowy, już takie prawdziwe. Zobaczcie, jakie, jak mają włosy. Piękne futro. Nie wiem, czy one coś widzą, y, na oczy przez te, e, włosy, ale są urocze. Tutaj była taka, mm, takie pole, czy łąka właściwie, gdzie one się pasły. No i można sobie było tam, e, je podziwiać. Tutaj już powoli udajemy się do miejsca, które widzieliście na slajdzie tytułowym. Nazywa się to Old Man of Storr. Jest kapitalną miejscówką. Słuchajcie, z tym Old Man of Storr związana jest taka legenda, że z olbrzymami, że gdyby kiedyś tam w Szkocji y, żyły olbrzymy, to jeden z nich udał się zobaczyć, co tam jest takiego w tych regionach Szkocji. No oczywiście zmęczył się, tak mu się spodobało, w ogóle mu się tam spodobało, rozmarzył się, zmęczył się, położył się spać, no już się nie obudził. No więc i zaczął zarastać tą, tą trawą, jego ciało e, skamieniało, no i właśnie ten, e, ta skała to jest jakby jego kciuk, który e, wystawał. Sam widok o, właśnie na Old Man of Storr jest uznawany przez fotografów amatorów za jeden z najpiękniejszych na świecie i mówimy właśnie o tym widoczku. No miejscówka jest kapitalna, jest tam naprawdę prześlicznie. Szlak do góry jest dosyć prosty, ale trzeba liczyć się z podejściem i podejście zajmuje jakieś czterdzieści pięć do sześćdziesięciu minut. Kolejnym fajnym miejscem nieopodal tego Old Man of Storr jest taki wodospad, który wpada wprost do oceanu. Nazywa się Kilt Rock, chociaż jego prawdziwa nazwa to Milt. Sam wodospad ma pięćdziesiąt pięć metrów wysokości, a nazwa Kilt Rock to jest tak naprawdę nazwa całego tego klifu, który tam się znajduje. Jego wysokość w najwyższym miejscu sięga dziewięćdziesięciu metrów wysokości. Miejscówka jest naprawdę kapitalna. Teraz kierujemy się w stronę e, piękne, przepięknie położonej latarni morskiej. E, miejsce nazywa się Neist Point Lighthouse. Jest położone e, w zachodniej części e, wyspy Isle of Skye. Tutaj właśnie widać tą latarnię morską. No jest tam przecudnie, naprawdę miejscówka jest super. Można tam sobie pospacerować troszeczkę. Było dosyć zimno, tego dnia też było kilkanaście stopni, ale było o tyle fajnie, że ono znajduje się jakieś trzydzieści kilometrów, może trochę więcej od Portree, gdzie nocowaliśmy. I na, dla Portree prognoza pogody była, że cały dzień ma padać, a w tym miejscu y, powiedzmy, że miało być może nie, nie jakoś super słonecznie, ale nazwijmy to bez deszczu. Z Neist Point Lighthouse pojechaliśmy sobie do innego miejsca, dokładnie do takiego zamku, który tu jeszcze macie całą panoramkę jakby z całego miejsca. I zamek, do którego się skierowaliśmy, nazywa się Dunvegan Castle. Powstał w czternastym wieku, tu mamy właśnie zamek, a w dziewiętnastym wieku został przebudowany. Nie wchodziliśmy do środka, ja się troszeczkę wycwaniłem i do zamku od strony wody podleciałem sobie po prostu dronem. Ale można też pójść wzdłuż wody i powiedzmy, że nie całkiem z bliska, ale z daleka ten zamek można podziwiać. Ostatnim miejscem, które odwiedziliśmy na wyspie Isle of Skye, była ta przepiękna plaża, która nazywa się Coral Beach. Charakteryzuje się takim właśnie jasnym piaskiem. Tu możecie z daleka zobaczyć. Miejsce jest niesamowite, a tu możecie zobaczyć z góry. Jest to bardzo malowniczo położone, ale też trzeba się troszeczkę wysilić, bo żeby tam dojść, no, trzeba zrobić sobie spacerek ponad dwadzieścia, około trzystu minut. Tu mamy jeszcze Portree, charakterystyczne domki koło portu. No i słuchajcie, powoli opuszczamy wyspę Skye, tak się o niej potocznie mówi.
Spędziliśmy tam tylko dwie noce i uważam, że to było stanowczo za mało. To jest właśnie Skybridge, który łączy ląd, znaczy wyspę właściwie Skye z wyspą, z Wyspami Brytyjskimi.